No i kolejna wycieczka przed nami. Na tę wycieczkę Mariusz postanowił wziąć swój kolejny, szósty chyba rower. Mianowicie ten. To jest jego najstarszy bodaj rower, ale ładnie odnowiony. Mówi, że ma nowy osprzęt i nową korbę. Także rower wygląda jak stary, ale powinien działać jak nowy. Mariusz demonstruje naszą dzisiejszą trasę.
Zamknij. O. Widzisz? I już jest.
No, pokaż całą trasę, jak ona wygląda.
Już, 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 już.
I tak bardziej do kamery, żeby niebo się nie odbijało. Oto trasa, którą dzisiaj przejedziemy. Wiedzie z Podnosiny, mówiąc ściślej z Krosinka. Tu gdzieś na północ od Kórnika do Środy Wielkopolskiej i potem południowymi rewirami przez Zaniemyśl i przez piękne lasy z powrotem do Krosinka. Nominalna długość trasy 91,4 km, przewyższenie 261 metrów. Tak naprawdę pewnie przejedziemy jak zwykle więcej niż te 91,4 km, no bo się pewnie gdzieś pokręcimy trochę też po Środzie. A, pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza, ale nie jest źle, bo nie pada. I też nie jest bardzo zimno. Tutaj mamy jakieś wątpliwości co do mapy, tak?
Nie, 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 tylko chcę, żeby orientowała się względem jazdy. Tylko teraz...
Czekajcie, coś ciekawego znaleźliśmy w środku lasu. I to, jak się okazuje, chyba przez przypadek, dlatego że nie mieliśmy tędy jechać w ogóle. Ale jak już tu jesteśmy, myślę, że warto zobaczyć, co to jest. Czy to jest tylko kapliczka, czy coś jeszcze? Tutaj jest taki napis gdzieś ledwo widoczny, nie?
O, tutaj krzyż pustelnika.
Pochuchaj, Kamil, to będzie lepiej go widać.
No, coś jest faktycznie.
Każda okazja, żeby zrobić przerwę, jest dobra, nie?
Nie wiem. Nie mam zdania.
Mariusz mówi, że nie ma zdania.
Odpoczywam, kiedy muszę.
Aha, a jeszcze nie musisz?
Nie.
Mhm. No tak, to ja wymusiłem trochę ten odpoczynek, przyznaję. Ach, może jeszcze jednego banana sobie wezmę. Nie wiadomo, kiedy będzie następna przerwa. O, i słońce tutaj. Tu, zobaczcie to, to są bombki. To naprawdę ktoś bardzo dba o to miejsce. Bombki.
Bazie tam, o tutaj. Nie wiem, czy widać. No widać teraz chyba, nie? Także fajnie. Ha! I niech mi ktoś powie, że w Wielkopolsce nie ma górek. Proszę bardzo, jaka górka przed nami. I daliśmy radę podjechać bez problemu. Nawet mój rower szosowo-terenowy też sobie doskonale z tym poradził. A tutaj jakiś kataklizm miał, widzę, miejsce. Pytanie, czy wiatr, czy człowiek? I dojechaliśmy do jakiejś malowniczej miejscowości. Borówiec chyba się nazywa. Ładne miejsce, trzeba przyznać. O. Co, jedziemy źle?
Prosto, prosto. Tam skręcamy w prawo.
Aha. Myśleliśmy, że łykniemy tego pana na tym rowerku pospolitym, a tu się okazało, że pan ma niezłą krzepę i się nie da łyknąć. Najpierw moją uwagę zwrócił ten napis, a potem takie tutaj klimatyczne, ładne zabudowanie. Nie tylko zabudowania były ładne, ale zobaczcie tutaj ta łąka przy domu. Piękna. Taki zwalony pień, konar, nie konar, pień. Też jest dobrą okazją do tego, żeby zrobić przerwę i się posilić i coś wypić. Słuchaj Mariusz, powiedz mi, co dalej, co nas czeka dalej? Jaka trasa?
Przez pola i łąki. Aż do Środy.
Aż do Środy?
Do Środy Wielkopolskiej, tak?
Aha, no dobrze, ale my już przejechaliśmy, zobacz. My już tutaj przejechaliśmy w tej chwili 13 kilometrów.
No.
No to ile my dzisiaj przejedziemy?
Ja nie pamiętam. Do Środy i z powrotem, no.
Aha, do Środy i z powrotem. A ile jeszcze kilometrów jest do Środy?
A ja tego nie wiem.
Przecież my nawet za Kórnik jeszcze nie wyjechaliśmy.
No podoba ci się?
No podoba mi się, tylko nim dobijemy do Środy, to będzie 50 kilometrów na liczniku, a potem drugie tyle na powrót.
Ja nie wiem, ile jest do Środy, Kamil. Wybrałem malowniczą trasę. Specjalnie dla ciebie.
O, zobaczyliśmy trochę zaplanowanej trasy i pytanie, czy zaraz nie będziemy tego żałować, bo droga robi się taka mało przejezdna. No, na razie jest nieźle, ale zobaczymy, jak będzie dalej. Tą betonową drogą zbliżamy się do Środy, proszę Państwa. Tam już na horyzoncie jest Środa. A na zegarze 6 km plus 38,5, które skasowałem, bo myślałem, że mi się zawiesił licznik, a okazało się, że się tylko wypiął. Mariusz szuka rynku w Środzie, bo to jest cel naszej wycieczki, ale rynek nam się schował. Natomiast o, tutaj jesteśmy pod kościołem i tu jest taka fajna figurka. Chyba papieża. Ależ te gołębie takie nieruchome. Jest rynek, Mariusz znalazł, bardzo dobrze. Już w Środzie znalazł aparat swoich marzeń. Proszę bardzo.
Chyba mam. Ten chyba mam.
Tak?
Tak, to jest ten.
Czyli już zrealizowałeś marzenie swoje?
To jest 120 km. Taki. Wiem, jakiego nie ma, no. Który u ciebie na półce to już.
Uwielbiamy takie klimaty z Mariuszem. Ale głód nas ciśnie, więc szukamy jakiejś pizzerii. No więc znaleźliśmy coś do jedzenia. A tu Dodgers, mały lokalik, ale niestety tylko na wynos. To znaczy czekamy, aż nam tu przyniosą i przyjdzie nam zjeść tutaj na tych ławeczkach, cholera. A tu jest jakaś wieża zamkowa, zobaczcie.
Mamy. No, dobre jedzenie. Duże. I tak, dobre, nie?
Ja mi się wydaje.
I to jest ten nieprzyjemny moment, kiedy kończy się przerwa, kończy się dobre jedzenie, trzeba wsiąść na rower i pedałować z powrotem. Zobaczcie, co tu znaleźliśmy. Wąskotorówkę. Tutaj sobie biegnie, o. I tam dalej do Śremu. A, przepraszam, do Środy. Zaniemyśla, to jest wąskotorówka Zaniemyśla do Środy. I my chyba teraz będziemy jechać wzdłuż tego toru.
Wjedziemy? A to jedziemy tylko tak zrobić fotografię?
No.
Na dole po drugiej stronie salon. Proszę, kiedyś ludzie jakoś tak mądrze te domy projektowali, nie? Więc mądrzej domy projektowali.
Mówisz, że kiedyś mądrze? No.
Więcej kasy mieli.
No i dojechaliśmy do Zaniemyśla, proszę Państwa. Tak oto wygląda Zaniemyśl. O, jaki ładny ryneczek w stylu wielkopolskim. I na szczęście znowu wjeżdżamy w las. Mówię na szczęście, bo spokojniej się jedzie. Wolniej, ale spokojniej. Zobaczcie, jaka piękna ścieżka nad jeziorem w pobliżu Zaniemyśla.
To jest tak pięknie, że aż musiałem się zatrzymać. A Mariusz pojechał tutaj dalej. Jadę go gonić. Miejsce tak urokliwe, że postanowiliśmy z Mariuszem tutaj zrobić krótki przystanek i jest to dobra okazja, żeby napić się ciepłej jeszcze herbaty. Jeszcze ciepła. No, to już jest jak na mój rower za duży piasek, ale jak na Mariusza rower widzę też za duży piasek. To pocieszające. I niech ktoś mi powie, że świat nie jest piękny. No jest, po prostu jest. A tam jest jakiś potężny wał ziemny. Zobaczcie. Mariusz podejrzewa, że to jest wysypisko śmieci, ale potężne. Potężna konstrukcja. Pewnie was zastanawia, dlaczego ja tak zawsze z tyłu jadę. To dlatego, że jak wyjmuję aparat, to się odbywa wszystko przy mniejszej prędkości, no i wtedy Mariusz ucieka. Zobaczcie, jakie perełki można znaleźć w polu pod lasem. Mam na myśli ten piękny autobus. Neoplan Starliner, o ile dobrze pamiętam. Dzisiaj mamy nietypowy koniec wycieczki, bo parę kilometrów przed domem Mariusz miał awarię i ustaliliśmy, że ja w takim razie jadę sam dalej. Dojeżdżam do niego, wsiadam w samochód, znaczy do domu, wsiadam w samochód i no i jadę po niego i po jego rower. I właśnie teraz jadę. Także taka mała przygoda na koniec.